Yo, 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 dzięki, Chester Slavik Show. Słuchajcie, teraz dzisiaj troszeczkę, jako że już jest wiosna, sezon turystyczny, prawda, jest bardzo dużo turystów tutaj u nas angielskojęzycznych, którzy mają też różne sprzęty fotograficzno-filmowe. No słuchajcie, chciałem, taka porada dla was, czy wiecie, zagadka, porada, czy wiecie, jak po angielsku, jak się mówi na, powiedzmy, penisa, który, który jest często męczony przez jego właściciela. Wiecie? Selfie stick. Jo, dzięki, dziękuję, dziękuję. Wiem, taki żart może troszeczkę, powiedzmy, kontrowersyjny, dyskusyjny. No ale cóż, jestem jaki jestem, prawda? I za to mnie lubicie, cała czternastka. Pozdrawiam. No nic, widzimy się w kolejnym naszym wydaniu vloga Chester Slavik. Eee, dzięki, pozdrawiam was i do następnego.